Witam w 100. odcinku podcastu Pokój w głowie. Jest to podcast psychoedukacyjny. Ten odcinek nagrywam w Warszawie, a za oknem jest 26 stopni. Tym razem chciałabym poruszyć temat kluczowy dla całego tego podcastu. Otóż, jak przestać być różą? Co musi zrobić Róża, żeby przestać być tą różą wyczekującą pod tojtojem na Mariusza, a stać się z powrotem tą dziewczyną, która potrafi, może być szczęśliwa, tą prawdziwą sobą, którą była w momencie, gdy przyszła na świat. Zanim nabyła różne destrukcyjne dla niej przekonania na temat tego, co musi i powinna. Nazywam się Kasia Iwaszczuk-Pudzianowska i jestem psycholożką, która od wielu lat pracuje z dorosłymi, prowadząc terapię. Pozwolę sobie wrócić do odcinka 98, w którym to mówię Wam, że my możemy dobrze przeżywać swoje życie, jeżeli posługujemy się zaktualizowanymi mapami i korzystamy z naszego wewnętrznego kompasu, czyli potrafimy wyciągnąć wnioski z naszych emocji, ze wskazówek, które płyną z naszego wnętrza. Niestety my często tych wskazówek w ogóle nie dostrzegamy. Ten kompas nasz wewnętrzny mamy gdzieś tam zagrzebany na strychu i bezużyteczny, a to dlatego, że po pierwsze byliśmy uczeni nie zwracać uwagi na swoje emocje albo nawet je tłumić, deprecjonować, ponieważ gdy byliśmy dziećmi, były one problematyczne dla otoczenia i było to dramatyzowanie, niepotrzebne generowanie problemów i niegrzeczność. A po drugie, oczywiście nikt z nas nie przeszedł kursu, no niemal nikt z nas nie przeszedł kursu korzystania z tego naszego wewnętrznego kompasu. Zazwyczaj ani słowa na ten temat nie usłyszeliśmy od najbliższych dorosłych osób, które powinny nam były tą wiedzę przekazać, a to dlatego, że oni sami tego nie wiedzieli nigdy. Bo im też nikt nie powiedział. Dorastaliśmy zazwyczaj w kulcie logicznego myślenia, w kulcie takiego przeintelektualizowania. Jak ktoś super sobie radzi technicznie, to jest mistrzem życiowym, a ludzie, którzy są nadmiernie emocjonalni, to jakieś nieogary. Tymczasem prawda jest pośrodku, bo nie da się dobrze funkcjonować w jakichkolwiek skrajnościach. Prawda jest pośrodku. My z jednej strony mamy korzystać z naszego logicznego myślenia i intelektu, Ale jednak ten intelekt będzie bezużyteczny, jeżeli zignorujemy nasze emocje, bo zauważcie, że my możemy się czuć spełnieni, możemy się czuć szczęśliwi, możemy czuć miłość i możemy czuć się dobrze. I wszystko to opiera się na czuć. My nie możemy wiedzieć, że jesteśmy spełnieni, jednocześnie tego nie czując. Możemy wiedzieć, że jesteśmy spełnieni tylko i wyłącznie wtedy, gdy tak się czujemy. A czujemy, to znaczy, że pokazują nam to nasze emocje. A zatem, żeby tworzyć dobre relacje, to musimy czuć się dobrze w tych relacjach, a nie po prostu wiedzieć, że jest dobrze. I słuchajcie, ta stara wiedza na temat bliskich relacji właśnie głównie opierała się na tym, co wiem, a nie na tym, co czuję, czyli nie piję, nie biję, to znaczy, że jest okej. Tak, dwa kryteria spełnione, że się coś tam nie odbywa, to znaczy, że jest okej. Nieważne, czy ja się czuję szczęśliwa, czy czuję, że ten związek mi odbiera energię, wysysa wszystko ze mnie, prowadzi do jakichś chorób, zaburzeń, depresji, chorób autoimmunologicznych, że działa to na mnie tragicznie. Ważne, że kryteria narzucone przez logiczne myślenie zostały spełnione. Nie pije, nie bije. To znaczy, że jest super. Mariusz, ten co siedzi w tojtoju, też nie pije, nie bije, więc jest super, nie? I teraz pytanie, co musi zrobić Róża, żeby z tego całego bagna się wygrzebać, żeby wybrnąć z tego miejsca, w którym się znalazła, żeby móc wreszcie odejść spod tego tojtoja. No i tutaj właśnie, nawiązując do odcinka 98. Róża musi zaktualizować swoje mapy dotyczące tego, co jest dobre, czyli ona musi zaktualizować to, co myśli na różne tematy. To, co myśli. O emocjach za chwilę. Na razie zostańmy w tej sferze intelektualnej. To, co myśli i wie. Więc jeżeli ona wie, że kobieta ma się poświęcać dla rodziny, to warto by było logicznie to na chłodno przemyśleć, czy ja naprawdę się z tym zgadzam, czy jest to dla mnie okej, czy jest to coś, co chcę powielać. Czy małej Róży, tej dziewczynce, którą jestem gdzieś tam w środku, mojemu wewnętrznemu dziecku, czyli tej prawdziwej małej Róży, którą byłam, mając lat na przykład 3, powiedziałabym, poświęcaj się dla rodziny, niezależnie od tego, jak ten mężczyzna cię traktuje, może on cię kiedyś pokocha, ważne, żebyś wytrwale siedziała pod tym kiblem i na niego czekała i walczyła, zasłużysz pewnego dnia. To nie jest ważne, jak jest teraz, miej wiarę w to, że zasłużysz pewnego dnia, Różo. I nie jest ważne, jak się czujesz. Kiedyś będzie okej. A może nawet jak nie będzie, to przynajmniej pięknie przeżyjesz życie jako męczennica swoich własnych wyborów.
Powiedziałabyś to samej sobie, czekając na faceta, który wreszcie miałby cię pokochać? Powiedziałabyś to tej dziewczynce, którą jesteś w środku, temu swojemu właśnie wewnętrznemu dziecku, tej prawdziwej sobie, takiej dokładnie jaka jesteś? Powiedziałabyś to, popatrz na swoje zdjęcie w wieku, gdy miałaś lat 2 albo 3 na przykład i powiedz to tej dziewczynce, że siedź pod tym kiblem i czekaj, a zasłużysz pewnego dnia. Nie odchodź nigdzie, on cię może w końcu doceni. A nawet jak cię nie doceni, to i tak jest pięknie, bo przecież poświęcasz się, a to poświęcenie jest piękne. Bla, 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 bzdury i farmazony. Prawda? Nikt by nikomu tego nie życzył. Nikt by nie życzył tego osobie, którą kocha. Albo inaczej mówiąc, nikt, kto naprawdę przemyślał zasady, którymi się kieruje w życiu, nie życzyłby takiego losu osobie, którą kocha. Myślę, że zachęcanie kogoś do przesiadywania pod tojtojem, do wypruwania z siebie flaków, żeby ten ktoś drugi, kto w tym kiblu się zamknął, wreszcie mnie pokochał, że to zachęcanie wynika z ogromnej nieświadomości, z nieprzemyślenia życiowych zasad, z bezmyślnego powielania jakichś przekonań, które nam przekazano, które przekazały nam poprzednie pokolenia, z powielania jakichś też rodzinnych, międzypokoleniowych traum. Tak, bo przekonania, nawet te błędne i destrukcyjne, są przekazywane nieświadomie z pokolenia na pokolenie, póki ktoś nie powie stop, ja już nie chcę tak żyć, nie chcę tego przekazać też swoim dzieciom, nie chcę tego przekazać nikomu więcej. Traumy też są przekazywane z pokolenia na pokolenie, więc jeżeli gdzieś tam w rodzie było odrzucone nieszczęśliwe dziecko, a większość zapewne dzieci tak się czuła w dzieciństwie, biorąc pod uwagę to, na ile się zważało na emocje dzieci we wcześniejszych pokoleniach, to jeśli gdzieś tam było takie nieszczęśliwe, odrzucone dziecko, to ono potem bazuje na tym, tworząc resztę swego życia, dorosłość, i bazuje na tym, wychowując swoje własne dzieci. A wiecie, dzieci, jeżeli czegoś nie rozumieją, to szukają przyczyn w sobie, więc to nieszczęśliwe, odrzucone dziecko stworzyło sobie zapewne przekonania, że jestem niewartościowa, nie zasługuję na miłość, jestem niewystarczająca. No i na tym bazuje potem, tworząc resztę relacji w swoim życiu. Bo jeżeli nie zasługuje na miłość, no to do zaakceptowania jest przecież ten Mariusz, który się zamknął w tojtoju, prawda? No bo wyjdzie, nie wyjdzie, co za różnica, przecież ja nie zasługuję. To, że on tam siedzi, idealnie pasuje do mojego niezasługiwania.
A zatem pierwsze, co musi zrobić Róża, żeby spod tego toytoya odejść, to zaktualizować swoje mapy, zaktualizować swoje przekonania. Przekonania na temat tego, kim ona jest, jaka jest jej wartość jako człowieka, na co ona zasługuje w życiu, na co nie zasługuje, dokąd zmierza w ogóle, co jest dobre, a co złe, czego chce, a czego nie chce. Może wywalić pewne muszę i powinnam i zastąpić je tym, czego chcę. Zamiast muszę poświęcać się dla innych, to chcę wkładać wysiłek w ważne relacje. Zamiast muszę być perfekcyjna, idealna, poświęcająca się, to może chcę być taka, jaka jestem i otaczać się ludźmi, którzy potrafią to docenić. Zamiast muszę sobie ze wszystkim radzić sama, może mam prawo do dostawania wsparcia, mam prawo poprosić o pomoc. Zamiast muszę być w związku, żeby być pełnowartościową osobą, może lepiej myśleć, że lepiej być samej niż w byle jakim związku. Weźcie pod uwagę to, że większość róż dokładnie ma lub miała jeszcze nie tak dawno te przekonania, te wszystkie przekonania muszę, o których wspomniałam przed chwilą. I jednocześnie większość róż ma za zadanie sobie stworzyć te stare przekonania, zastąpić nowymi, stworzyć sobie swoje własne przekonania przemyślane logicznie, racjonalnie, na chłodno, ale jednak trochę korzystając ze swego wewnętrznego kompasu, o którym za chwilę, korzystając z wewnętrznego kompasu, żeby rozpoznać, co będzie lepsze niż te stare przekonania. Czyli róże muszą zaktualizować mapy, zamiast kierować się starymi przekonaniami, które przekazywane były z pokolenia na pokolenie, być może ogólnie w rodzinie albo przez kobiety w rodzinie, zaktualizować mapy do takich współczesnych, adekwatnych do obecnego życia, do tego, co już wiemy, że jest dla kogo dobre, co już wiemy, że jest ogólnie dobre dla ludzi właściwie. Zaktualizować mapy, żeby one odpowiadały naszym czasom, żeby to były mapy na miarę XXI wieku, a nie jakieś takie pochodzące ze średniowiecza czy z czasów Kolumba. I do tego używamy w dużej mierze chłodnej analizy, logicznego myślenia, naszej wiedzy i mądrości. Możemy też porozmawiać z innymi, poszukać, bazując na tym, co wyniknie z naszych rozmów z innymi ludźmi. Może oni coś nam podpowiedzą. Podpowiedzą, w którą stronę warto się kierować w życiu.
Żeby się oczywiście w tym życiu dobrze czuć. No i właśnie, teraz uczucia. Uczucia, czyli nasz wewnętrzny kompas, emocje. Tak jak mówiłam na początku, my z tego kompasu nie korzystamy, bo jest gdzieś zagrzebany na strychu. Byliśmy nauczeni, że nie należy z niego korzystać. I teraz, żeby zacząć z tego kompasu ponownie korzystać, tak jak to robiliśmy jeszcze będąc bardzo małymi dziećmi, zanim nam zabroniono, musimy trochę porozkminiać, co tam w ogóle na tym kompasie widać, co on w ogóle pokazuje. I widzicie, tego troszeczkę też trzeba się nauczyć, bo z jednej strony jest to dla nas naturalne i intuicyjne, a z drugiej strony jednak informacje zawarte w przekazie tego kompasu, powiedzmy, my przesiewamy przez nasze logiczne myślenie i to wszystko trzeba jakoś połączyć w całość. Czyli właściwie my ten kompas musimy jakoś połączyć z mapami. Nie możemy ślepo iść za mapami bez kompasu, jak również nie możemy iść za kompasem bez map. To wszystko musi być spójne. I skąd mamy, kurczę, wiedzieć, jak to ma być spójne, jeżeli nigdy żeśmy tego nie robili? Zobaczcie, jak bierzecie do ręki kompas pierwszy raz w życiu, no to przecież nie wiecie, co oznaczają te literki W, S, E, N, albo może polskie oznaczenia PN, PD, ZACH, WSCH, SW, SE, NW, NE. To wszystko jest na początku dla nas zagadką. To jest czarna magia. Jeżeli my tego nie wiemy, nie wiemy, jakie jest znaczenie tych wskazań kompasu, to przecież nie wykorzystamy tego do niczego, prawda? I tak właśnie, słuchajcie, jest z naszymi emocjami. My te emocje możemy czuć, ale nie wiemy, co z nimi zrobić, bo nikt nam nigdy nie powiedział. I teraz potrzebna nam jest jakaś legenda do tego, jakaś instrukcja. A jeszcze zauważcie, że oprócz tych oznaczeń na kompasie potrzebne nam są też pewne informacje, żeby sprawnie z tego kompasu korzystać. Na przykład jak przyłożysz do niego magnes, to on może ci źle pokazać. Ten przekaz, ta informacja, kierunek, który on ci wskaże, będzie zniekształcony. I dobrze na tym wyjdziesz, jeżeli będziesz mieć wiedzę i świadomość, że ten przekaz, gdy przykładasz magnes do kompasu, jest zniekształcony. Ale jeżeli nie masz o tym pojęcia, to pójdziesz w ciemno, nie uwzględniając działania magnesu. I zabłądzisz. Albo wpłyniesz na mieliznę, albo wpakujesz się na jakieś skały, albo utkniesz pod tojtojem. I ponieważ, wiecie, ta wiedza na temat kompasu to jest trochę gadania, Jakieś 160 minut mojego gadania na przykład. Ja nagrałam dla Was taki kurs Emocje to kompas i zawarłam tam wszystko, co chciałam Wam przekazać na temat emocji i korzystania z naszego wewnętrznego kompasu. Żeby każdy mógł sobie to wziąć i po zaktualizowaniu map iść dalej już swoją drogą. Oczywiście tej wiedzy jest za dużo na odcinki podcastu, dlatego właśnie stworzyłam ten kurs. Jeżeli macie ochotę, jesteście zainteresowani instrukcją dotyczącą wewnętrznego kompasu, to zajrzyjcie sobie w link umieszczony w opisie. Podstawa jest taka, że nie ma złych emocji. One wszystkie nam coś pokazują. Zarówno złość, jak i smutek, jak i żal, jak i zazdrość. Wszystkie te emocje coś nam pokazują, są jakąś informacją dla nas. I wszystkie w związku z tym, że są jakąś dla nas informacją, możemy wykorzystać konstruktywnie do tego, żeby się czuć lepiej. Brzmi dziwnie, prawda, że możemy wykorzystać naszą złość do tego, by się czuć lepiej. Ale wierzcie mi, tak właśnie jest. Złość jest bezcenną wskazówką dla nas. Tak samo zresztą z zazdrością. A zatem, żeby Róża mogła odejść spod toytoya, to zaktualizować musi mapy i jeszcze w dodatku wygrzebać gdzieś tam ze strychu, z graciarni swój wewnętrzny kompas, trochę pouczyć się oznaczeń i zdobyć wskazówki na temat korzystania z niego, żeby wykorzystać ten kompas w jak najbardziej konstruktywny sposób, żeby uniknąć jakichś zniekształceń wynikających z przekazu kompasu i w rezultacie zacząć z tego kompasu korzystać jednocześnie z mapami. Dokładnie to jest droga dla Róży. I zobaczcie, że Róża, taka świadoma, ze zaktualizowanymi mapami, siedząca pod tym tojtojem, która czuje się beznadziejnie po prostu z powodu tej sytuacji, w której uczestniczy, czuje złość, smutek, żal, myśli sobie jednocześnie, że jestem niewartościowa, nie zasługuję, to kiedy ona skonfrontuje to wszystko ze swoimi nowymi mapami, to wyniknie z tego prawdopodobnie, że ja czuję się niewystarczająca, ale dla Mariusza, dla innych ludzi czuję się ważna. Mam takie relacje, w których czuję się ważna. Są to na przykład moi przyjaciele. Jeśli czuję się niewystarczająca dla Mariusza, a dla innych się czuję ważna, to czy powinnam teraz na niego czekać? Nie, nie, nie. Przepraszam, inaczej. Czy ja chcę tutaj na niego czekać? Czy naprawdę to jest moja droga do spełnienia? Czy ja się z tym będę czuła lepiej, gdy będę na niego czekać? Czy może z każdą minutą będę się czuła coraz gorzej? I wiecie, jeżeli ona sięgnie do swojego kompasu, to on jej zapewne pokaże, że zwiewaj stąd, kobieto.
Oczywiście może istnieją takie osoby, które będą się czuły lepiej, czekając na kogoś, kto ich nie kocha w nieskończoność, ale myślę, że jednak nie jest to to, do czego większość z nas dąży w życiu. A jeśli już nie wiesz totalnie, czego ty chcesz i z czym byś się czuła lepiej, to wróć do tego pytania, o którym mówiłam na początku odcinka. Co byś poradziła tej wewnętrznej sobie, tej małej dziewczynce, która jest nadal gdzieś tam w tobie, tej prawdziwej tobie, którą jesteś dokładnie takiej, jaka się urodziłaś, co byś jej poradziła, że co czujesz, że będzie dla niej najlepsze? Wiesz, dla niej będzie ci łatwiej pewnie poczuć to, co najlepsze, niż dla siebie aktualnej. Ale jesteś tą samą sobą, co wtedy. Tylko nabyłaś tyle różnych destrukcyjnych przekonań, albo inaczej mówiąc, jakichś nieaktualnych map wprowadzających cię w maliny, że już nie bardzo potrafisz być sobą, ale czujesz to nadal, bo twoje emocje wynikają z tamtej prawdziwej ciebie. Więc co czujesz, żeby było najlepsze dla twojej wewnętrznej, prawdziwej ciebie? I myślę, że tutaj większość osób odpowie na pytanie, czy czujesz, że najlepsze dla ciebie prawdziwej jest przesiadywanie pod tym tojtojem. Myślę, że większość osób zaprzeczy. Choć oczywiście mogę się mylić. Zadam pytanie na Instagramie i chwilę poczekam na trochę odpowiedzi i zobaczymy, jak sądzicie wy. No i cóż, chwilkę odczekałam na pytanie przeze mnie zadane, czy czujesz, że przesiadywanie pod tojtojem jest dobre dla Róży, gdzie możliwe były odpowiedzi wiadomo, że złe, nie wiem, albo oczywiście, że dobre. I na ten moment wszystkie osoby, które udzieliły odpowiedzi, zaznaczyły odpowiedź A, czyli wiadomo, że jest to przesiadywanie pod tojtojem dla Róży złe. Czyli widzicie, nie tylko ja tak czuję i myślę. Gdyby się coś zadziwiająco zmieniło w wynikach tej ankiety, to powiem Wam to w kolejnym odcinku. Dziękuję natomiast za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli masz ochotę sięgnąć po więcej moich treści, to zajrzyj sobie na stronę pokójwgłowie.pl. Znajdziesz tam linki do mediów społecznościowych i transkrypcję wszystkich odcinków podcastu. Znajduje się tam też sklep z pamiątkami, gdzie można nabyć pamiątki związane z treścią niniejszego podcastu na stronie pokójwgłowie.pl w zakładce sklep. No i jeżeli chcecie sięgnąć po instrukcję dotyczącą korzystania z waszego wewnętrznego kompasu i odgrzebać ten kompas, zetrzeć z niego kurz i iść z nim dalej, korzystając jednocześnie też z map, które sobie aktualizujecie, to sięgnijcie sobie proszę do kursu Emocje to kompas, który też znajdziecie na stronie pokójwgłowie.pl.
I startuje on już wkrótce, a teraz można zapisać się na listę zainteresowanych. Już setny raz opowiadała Kasia Iwaszczuk-Pudzianowska, a odcinek zmontowała Katarzyna Pilarska.